Czas na joga. Zacznijmy od odblokowania sobie przejścia. Zanim dostaniemy się na drugi kraniec mapy. Zabierzmy kilka kopalni, zwiększmy armię i zbierajmy co bardziej wartościowe rzeczy. Doświadczenie również się przyda. Znowu dyplomacja. Brzmi świetnie. Artefakty, złoża i jeszcze lepsza dyplomacja. Dziękuję pięknie. Do tego logistyka na wyższym poziomie. W ten sposób zwiedzałem całą mapę, aż w końcu dotarłem do miasta. Tam czekał na mnie prosty bój, który zwyciężyłem. Wybudowałem fort i rozpocząłem produkcję armii. Przygotowałem swoje szyki, obowiązkowo wyruszyłem na siedlisko, z chęcią pozyskania lepszych jednostek. Co więcej, gdy będę miał dżiny w mieście, to będę miał możliwość pozyskiwania jednego dżina więcej co tydzień. Dyplomacja zaczęła się już zwracać i kumple dołączali do mojego oddziału. Niestety, nie zawsze obejdzie się bez walki, za to gargulce dobrze wiedzą, jak uczynić. Drugi bohater został uratowany, to wysyłamy go w świat, bo niemało rzeczy czeka do zebrania. Gdy Terek będzie wszystko zbierał, my będziemy jogiem chodzić, ciąć dalej i brać udział w coraz to większych bitwach. Oczywiście będę się starał robić to wszystko idealnie. Zobaczcie, ile to jest rzeczy do zebrania. Nie wspominając o jednostkach do zrekrutowania. Szkoda, że nie chcieli dołączyć, no ale co poradzisz. Bonusy zwiększone, lepsze dochody zapewnione, większa armia plus kolejne bonusy. Niekiedy toczyłem czysto sportowe walki, ale zbierajmy doświadczenie, bo na pewno się przyda. Kumpel nawet nie jest w stanie tak szybko wszystkiego zbierać. Zaraz nowy tydzień i będzie trzeba od nowa odwiedzać wszystkie młyny. Właśnie w ten sposób wyglądała moja gra. Jak nie walka, to podnoszenie statystyk, przejmowanie kopalni i oczekiwanie na nowy tydzień w celu zwiększenia swojej armii. Niemniej jednak pamiętajmy, że jest to jedna z misji, która ma ograniczenie czasowe. To też dobrze byłoby się pośpieszyć. Odblokowałem drugiemu bohaterowi finanse. Czerwony zaczął zabierać mi moje kopalnie. Także przygotowałem armię, zostawiłem sobie najszybszą jednostkę i wraz z wykupem większych sił wyruszyłem w bój. W międzyczasie miasto dalej się rozwijało. Bitwa wygrana, świątynia tytanów postawiona. Skierowałem się do Zamku Czerwonego. Po drodze zbierałem wszystkie możliwe artefakty. Forteca okazała się praktycznie niebroniona. Skorzystałem z tego prezentu i tutaj zacząłem szybko stawiać siedliska wojaków. Wszakże potrzebujemy ogromnych armii. Odnalazłem najsilniejszego czerwonego i doszło do walki. Wysłałem wszystkich jak najbliżej. Rozpocząłem robić ubytki mojej rywalce, ale ta finalnie postanowiła uciec. Nieładnie z jej strony. Pozostaje jeszcze jeden bohater do złapania, ale tam czeka na nas bardzo długa droga. Dlatego w tym czasie Terek będzie jeździł i odbierał kopalnie, które powinny należeć do nas. W drugiej fortecy rozpocząłem stawianie budynków. Później będziemy z tego mieli ogromną armię. W drodze rekrutowałem co bardziej przydatniejsze jednostki i zbierałem bonusy. Przy okazji Terek zabrał jedną armię i zaczął ją transportować do drugiej fortecy. Jok szybko dopadł ostatniego czerwonego na tych terenach. Z ciekawszych rzeczy oczekiwała na mnie bitwa z nagami. Strategia była dosyć prosta. Przede wszystkim osłaniać strzelców. Słabsze jednostki mogły zabierać kontrataki. Jeśli nie ryzykowałem odsłonięcia strzelców, śmiało przechodziłem do zadania ataku. Starcie zostało zwyciężone. Straty nie są jakieś największe. Przejście graniczne odblokowane i jeszcze długa podróż powrotna na nas czeka, ale to przyjemność sama w sobie. Wiecie, Terek w tym czasie to wszystkie młyny odwiedzi, a w dodatku zbierze i przygotuje kolejną armię, która zostanie wysłana do naszego głównego bohatera. Wykonałem kilka wymian i przeszedłem do wykupienia nowego oddziału. Połączyłem wielkie siły i stworzyłem jedną wielką armię. Ulepszyłem tytany, Terek już zmierzał po nowe siły. Poczekałem jeszcze do nowego tygodnia. Wykupiłem co bardziej przydatne jednostki i brakowało mi złota. Wiecie, jak to zmienić? Dokładnie tak. Udałem się na ziemię mojego przeciwnika i przeszedłem do walki z nim. Jednego tylko się nie spodziewałem i tytany zapłaciły za to ogromną cenę. Obstawiałem, że nieulepszone tytany będą dużo lepsze i wytrzymają więcej ataków. Jak się okazało, mocno się pomyliłem i straciłem wszystkie. No cóż, z drugiej strony może to i dobrze, nie będę już się przejmował, że nie mam ich ulepszonych. Tym razem nie pozwoliłem uciec koleżance. Odebrałem bonusy i stoczyłem prosty bój o fortecę. Pojechałem na spotkanie ostatniemu czerwonemu, podczas gdy reszta bohaterów zbierała ogromne siły. Dopadłem czerwonego. Przekazałem kolejną armię do Yoga. Ten przejął stocznię i wpakował się na statek. W drodze na nowe tereny spotkałem się z drugim bohaterem, który jeszcze bardziej zwiększył moją siłę. Dotarłem na nowe lądy. Początkowo nie wiedziałem, gdzie znajduje się forteca przeciwnika, ale ten w ogóle nie zadbał o jej obronność i co mogłem zrobić? Po prostu ją przejąłem za nic. Należało jeszcze ulepszyć tam kilka jednostek i szkolić większe siły. Poboczni bohaterowie, jak zwykle, szykowali się na dostarczenie kolejnej wielkiej armii. Z kolei same siły były zbierane z każdego miasta. Stworzyłem ogromne łańcuchy i transportowałem armię z drogi lądowej aż do statku. Zdarzyło się, że czerwony mnie zaatakował, ale to nic szczególnego. Dużo ciekawsze wydaje się połączenie wszystkich armii i dostarczenie ich do Yoga, by ten wreszcie miał ogromne siły. Czerwony zbierał zasoby na górze, ale to był już jego koniec. Nastał nowy tydzień, wykupiłem ostatnich wojowników i wyruszyłem w świat. W pierwszej kolejności oczekiwał na mnie garnizon. Postanowiłem obrać plan defensywny i pozwolić nieprzyjacielowi, żeby to on zbliżył się do mnie, aby to moi strzelcy mieli prostą strzałę, a nie rywala. Przy okazji dodam, że w ten sposób wrogie tytany robiły mi dużo mniejsze straty, a gdy siły bliskiego starcia należały do przeszłości, mogliśmy zaatakować jednostki dystansowe. Na nowych terenach oczekiwało na mnie sporo lokacji, gdzie mógłbym zwiększyć statystyki. To też należało z tego skorzystać. Czasu jednak było całkiem sporo, to i się nie zatrzymywałem, tylko z tego korzystałem. Gdy ulepszyłem już moją postać, zaatakowałem behemoty. Mapa była całkiem dobra dla mnie, gdyż nie pozwoliła dzikim bestiom na szybki atak. Same siebie potrafiły zablokować i krążyć dookoła, co moi strzelcy mogli dobitnie wykorzystać. Powiem szczerze, jedynym minusem tej kampanii jest to, że Jok nie korzysta z magii, ale poza tym to jest cudna. Bądź co bądź, behemoty zostały pokonane, oczyściłem sobie drogę i zaatakowałem twierdzę. Obrońcy w te pędy wyrwali do ataku, co tylko ułatwiło mi zadanie i zdobyłem miasto jeszcze szybciej. Nie pamiętam, czy na przejście tej misji miałem 5 miesięcy czy 4 miesiące. Mam nadzieję, że 4 miesiące. Jeśli tak, to wykorzystałem cały mój możliwy czas wręcz idealnie. Pierwsza misja została zwyciężona. Presji czasowej już nie będzie. Wybrałem cytadelę, zacząłem szarżować w jednostki, wykupiłem bohaterów z małymi siłami i dostarczyłem wojsko do Yoga. Ze strzelcami nie musiałem walczyć, więc nie walczyłem, ale na pewno mi się przydadzą. Poniekąd liczyłem, że wszyscy do mnie dołączą i od razu wam mogę powiedzieć, że tak dobrze nie było i nie będzie. Musiałem stoczyć niejedną walkę, ale nie zatrzymujmy się, tylko cały czas atakujmy. Wszak najlepszą obroną jest atak, a ta zasada świetnie sprawdza się w tej grze, w której trzeba jeździć koniem.
Zebrałem potrzebne mi kryształy do wybudowania behemotów. Zebrałem artefakt, podczas gdy zwiadowca oczyszczał podziemne przejście. Zatrzymałem się jeszcze w zamku, aby zebrać większą armię. Na domiar tego zwiększyłem statystyki. Poczekałem jeszcze na nowy tydzień, zebrałem nowe siły, którymi zwojujemy cały świat. Lecz najpierw podziemna droga. Odebrałem płatnerstwo, podobnie jak zebrałem nową armię. Proszę bardzo, kolejne jednostki wzmacniają moje siły. Przyjemność sama w sobie. Opuściłem podziemie i odnalazłem nową twierdzę, gdzie od razu zacząłem tworzyć siedliska. W głównym zamku wybudowałem Kapitol. Zbierałem kogo się da. Przejmowałem wszelakie kopalnie. Najwyżej będziemy później wymieniać zasoby za złoto. Odnalazłem pierwszy zamek fioletowego i go przejąłem. Od razu wybudowałem halę Valhalli, aby odebrać jeszcze +1 do ataku i mogłem wyruszyć dalej. Wykupiłem nowego bohatera, który zacznie zbierać armię i służyć za kuriera, który dostarczy armię z zamków dla Yoga. Problem polegał tylko na tym, że Jog nie planował się zatrzymać, a podbijać dalej. Armia powoli się zbiera z jednego, jak i drugiego zamku. Jog odnalazł kolejne przejście, a poboczny bohater eliminował zwiadowców, którzy przybyli, by zabierać mi moje złoża. Jog dość szybko przejął kolejną fortyfikację i obowiązkowo zwiększył statystyki. Armia oczekiwała po drugiej stronie, tylko ten garnizon nas blokował niedobrze. Jeszcze ta ogromna armia w garnizonie, no cóż. Przejąłem jeszcze jedną twierdzę, wykonałem podstawowe czynności, wreszcie wsparcie zostało dostarczone. Zabrakło mi ruchu i główny rywal zdążył uciec przejściem granicznym na drugą stronę. Mogłem sobie darować pościg za nim i skupić się na pozostałych zamkach. Wprawdzie próbowałem bronić fortyfikacje, które to on zaatakował. Problem polegał na tym, że posiadał ożywienie, gdyby nie to, obstawiam, że byłbym w stanie obronić siedzibę, a tak wykonałem niewiele lepsze straty niżeli komputer podczas symulacji. Wracając do Yoga, oczekiwało na mnie ostatnie przejście graniczne, zebranie ostatnich bonusów i w tej misji nie udało mi się dobić maksymalnego poziomu. No cóż, zrobimy to w następnej. Na przejściu granicznym stały na mojej drodze behemoty. Nie można było się spodziewać, że będą chciały do nas dołączyć, ale kapkę kombinowania, sprawdzania, jak daleki mają zasięg i atakowania tak, by pozostałe behemoty nie mogły nas zaatakować, co pozwoliło mi na wykonanie minimalnych strat. Wyruszyłem na główny zamek. Nie był praktycznie broniony, zadanie zostało wykonane. Na nas czeka misja numer 3. Złoto wydaje się najlepsze. Jeszcze ten artefakt, aktualnie czeka na nas bardzo przyjemna rozgrywka. Trzeba zrobić tylko parę ważnych rzeczy. W gruncie rzeczy przygotować ogromną armię. Pamiętać, że my mamy lepsze statystyki, za to przeciwnik więcej zamków. Z uwagi na to chcemy wykorzystać naszą przewagę już w pierwszych chwilach, kiedy to oponent jeszcze nie zdoła zebrać wielkiej armii. Wszyscy musieli jak najszybciej dostarczać jednostki do Yoga, by ten mógł walczyć i zdobywać wiwerny. Zaatakowane ważki praktycznie zawsze chciały do mnie dołączyć. Szybko wyjechałem poza swoje włości. Czasami coś zebrałem, ale bardziej zostawiałem to dla pobocznych bohaterów. Duża ilość hydr pilnowała przydatnego mi artefaktu. Dzięki statystykom zdecydowałem się na atak, Gorzej, kiedy rywal ma morale, no ale co poradzisz. Niemniej jednak, moje silniejsze jednostki tylko podlatywały i żegnały przeciwników jednym uderzeniem. Zebrałem artefakt i skierowałem się dalej. Przyłączyłem do siebie byki, po czym spotkałem słabego przeciwnika. Po krótkiej chwili mogłem odebrać mu zamek, postawić wiwerny, zaatakować pobliskie siedlisko, ażeby mieć jeszcze więcej wiwern. Nie czekając, zaatakowałem kolejnego bohatera brązowego, który nie miał jeszcze armii. Zauważyłem zamek, w sumie niczyj, i postanowiłem go przejąć. Walka była wręcz trywialna i tu zacząłem budować siedliska z jednostkami. Dostałem się na włości brązowego, wykupiłem bohatera, zorganizowałem mu małą armię i niech przejmuje wszystkie siedliska na naszą stronę. Kiedy to Jog będzie walczyć z głównym przeciwnikiem, skróci dystans dzięki taktyce, pobłogosławi jednostki, zaatakuje tak, aby od razu pozbyć się bohatera i dziękuję. Prosta misja, czyż nie? Zacząłem powoli dbać o finanse, czy to w miastach, czy poprzez kopalnie. Swoją drogą bohaterowie wciąż zbierali siły z miast i dostarczali je do Joga. A nasz barbarzyńca, jak to on, nie zatrzymywał się, tylko przechodził z jednej walki do kolejnego podboju. Niby przeciwnik ma tutaj ogromną ilość zamku, jeśli damy mu czas na rozwój, to walka z nim będzie dosyć nieprzyjemna, wszakże będzie miał przewagę liczebności, kiedy to my mamy statystyk. Nie pozwalając na to, by doszło do takiego momentu, okazuje się, że misja ta jest naprawdę dziecinnie prosta. Tylko zwyciężać, ulepszać wiwerny i można wyruszyć dalej. No dobrze, należy jeszcze pamiętać o przejmowaniu siedlisk plus kopalni, ale to takie podstawy podstaw. Atakowałem ogromne roje ważek w celu pozyskiwania wiwern, budowałem zamki i siedliska, by mieć jeszcze większe wojska. Dotarłem do ostatniej fortecy, fortecy cytadeli naszego przeciwnika. Nie czekał tam na mnie żaden bohater, to i żadnego problemu nie było. Z radością przyjąłem ostatnią fortyfikację pod mój sztandar i jak zwykle, no co mogłem zrobić? Ulepszyłem wiwerny. Wysłałem zwiadowców w świat i szybko zorientowałem się, gdzie oczekują na mnie ostatni bohaterowie przeciwnika. Mogłem zrobić taką szybką szarżę, że ten praktycznie nie był w stanie wykonać swoich ruchów. Pierwsze dwie misje Yoga są najtrudniejsze, pozostałe to nieśmieszny żart. Otrzymujemy artefakt, który tak bardzo ułatwia nam grę. Wracając do rozgrywki, dopadłem ostatniego brązowego bohatera. Pozostaje teraz kwestia zdobycia hydr, które są potrzebne do zadania. Udało się zdobyć maksymalny poziom jogiem. Zaatakowałem siedlisko hydr, aby zwiększyć ich przyrost w każdym zamku o jeden. Po czym mogłem skupić się na oczyszczaniu mapy w intencji ulepszenia swojej postaci tak bardzo, jak się tylko da. Odwiedziłem nowe tereny i zaatakowałem garnizon. Szybka, prosta walka, bez jakichkolwiek większych strat. Zdobyłem kolejne wiwerny, ulepszyłem statystyki i podbiłem kolejne siedlisko hydr, by mieć jeszcze większe przyrosty. Przyłączyłem kolejne oddziały i wróciłem do zdobywania jeszcze większych statystyk. Kiedy mapa była już w miarę bezpieczna, odwiedziłem wszystkie cytadele, skąd wykupiłem wszystkie hydry, wiwerny plus ważki. Jeśli mogłem, to kupowałem bohatera, by tą armię dostarczył do mojego barbarzyńcy. Wiecie, nie ma co się zatrzymywać. Dojechałem do głównej cytadeli. Tam powtórzyłem wszystkie kroki, plus ulepszyłem wszystkie jednostki. Otworzyłem przejście graniczne, zaatakowałem hydry potężnymi wiwernami. Dało mi to możliwość pozyskania statku, na który wsiadłem. Dopłynąłem na ciekawą wyspę, gdzie miałem po pierwsze jakiś bonus do odebrania, otworzenie przejścia granicznego i zebranie artefaktu. Oprócz tego znalazła się mała bitwa do wygrania, ale powiedzmy sobie szczerze, przy takich statystykach i tak ogromnej liczbie wiwern Niewiele co sobie z tego robiłem. W każdym razie odwiedziłem każdy żywioł, zebrałem dosłownie wszystko i mogłem powrócić na główną wyspę. Tam z kolei zacząłem oddawać wszystkie artefakty, za co otrzymałem kolejne artefakty i mogłem znowu oddawać artefakty. Stoczyłem błyskawiczną utarczkę z hydrami i oddałem ostatni artefakt. Misja numer 4. Wybierzmy strzelców. Tak jak zawsze, poszedłem w wojsko i dostarczyłem siły do Yoga. Boczni bohaterowie będą zbierać wszystko na mapie, podczas gdy Jog będzie koncentrował się tylko i wyłącznie na walce. Nie mogli tacy zbrojni dołączyć, no nie, niech będzie. Istotne jest to, by nie stracić ogromnych ptaków. Przejąć kopalnię, odebrać doświadczenie i nowym bohaterem dostarczyć nowe ptaki, by nie marnować czasu. Potem zaatakujemy siedlisko ptaków i całkiem dużo jest tutaj tych ptaków. No to co? To wszystko po to, by mieć jeszcze więcej ptaków. Proste, nie? Przejdźmy do oczyszczania reszty mapy. No dobra, już więcej ptaków nie będzie. Cały czas jest co zbierać. Ogromna grupa kapłanów dołączyła do moich sił. Zaatakowałem nagi, aby pozyskać od nich złoto, które będzie bardzo potrzebne do szybkiego rozwoju. Szczęśliwie udało się wygrać bez większych strat. Jeśli już jakieś się pokazało, to na tych pierwszopoziomowych jednostkach, także nie ma czym się przejmować. Ulepszyłem roki, mogłem skierować się dalej. Teraz to bitwy pójdą po stokroć szybciej. Zanim wsiądę jeszcze w łódkę i popłynę do mojego przeciwnika, postanowiłem oczyścić mapę do samego końca. Jog pozbywał się obrońców, niekiedy wyrządzali nam szkody, ale straty pojedynczych pierwszopoziomowych jednostek jesteśmy w stanie przeżyć. Oczyściłem wszystkie złoża, jak i kopalnie, by poboczni bohaterowie mieli co do roboty. Gdy wsiadłem w statek, nagle na moich terenach pokazał się jasno-niebieski. Czy kogokolwiek to mogło zdziwić? Pewnie nie. Zresztą, nieważne. Niech przejmuje moje słabe zamki, ja zrobię podobnie z jego lepszymi zamkami. Tyle, że teraz to ja będę miał portal po swojej stronie, także może tylko na mnie oczekiwać. Zwiadowcy jeździli i przejmowali wszystko. Wpadłem z wizytą do drzewa oraz osiągnąłem maksymalny poziom jak na tę misję. Zawczasu zaatakowałem strażników namiotu. Trochę nie pomyślałem i za szybko chciałem ich zaatakować. Mogłem tak bardzo nie wysyłać armii do przodu, ale stało się. Jakoś będę musiał z tymi stratami żyć. Zaatakowałem bastion gryfów z chęcią pozyskania aniołów. Na koniec pozostał jeszcze zamek do przejęcia. Trzy szybkie ataki, tyle ile zwierzyczek na fortyfikacji i zamek należy do mnie. Poczekałem jeszcze jeden dzień, aby zebrać parę jednostek do mojej armii. Odzyskałem straconą siedzibę i wybrałem się do portalu. Zaatakowałem w zamku głównego bohatera mojego przeciwnika. Problem polegał na tym, że ona uciekła. Z drugiej strony zdążyłem przejąć ich ostatni zamek, nim ci zdążyli przywrócić ją na pole bitwy. Było nie było, pozostało mi jeszcze dorwanie ostatnich bohaterów, żeby mnie później nie denerwowali. Mogłem jogiem skierować się na środek mapy, tam zejść do podziemi i zmierzyć się z ogromną grupą archaniołów. Atakowali w moje słabsze jednostki i wówczas robili mi straty. Gdy nadeszła moja kolej i silniejsze jednostki przedstawiły swoje argumenty, nagle okazało się, że wszystkie archanioły gdzieś zniknęły.
Ciekawa sprawa, nie? Czekała na mnie jeszcze jedna taka bitwa, tylko że na mniejszą skalę, dlatego od razu przejdźmy dalej. Odblokowałem wszystkie przejścia graniczne i mogłem oddać następny artefakt. Nadszedł czas na ostatnią misję. Prawdopodobnie nie muszę wspominać o podstawowym wzorze. Bardziej skupmy się na tym, że Yogg wybrał się od razu na zimowe tereny. Szybko pokonał strażników granicznych, podczas gdy poboczny bohater przejmował złoża i zdobywał fundusze na szybką ekspansję. Zrekrutowałem parę dżinów, zaatakowałem nagi, które były strażnikami do jednej z fortec. Nie ukrywając, zrobiłem mnóstwo błędów podczas tej walki. Zła kolejność atakowania, gorsi strzelcy byli osłaniani, podczas lepsi już nie. Chociaż te ostatnie dwie misje to tak bardzo nie chciało mi się ich rozgrywać, bo po prostu są zbyt proste, to i kombinować i myśleć się nie chciało. Ot co, wpadasz na tereny przeciwnika z ogromnymi statystykami, a ten nie ma kompletnie nic do powiedzenia. Ulepszasz dżiny, wykupujesz ich do swojej armii i ruszasz dalej w świat. Przejmujesz za darmo jeden zamek, zostawiasz tam całą armię, czekasz na nowy dzień. W następstwie wyruszasz w bój, aby zmierzyć się z głównym bohaterem i siłami naszego przeciwnika. Podszedłem do niego tak bardzo jak się da, aby każdy jeszcze w jednej turze mógł wykonać swoje ataki. Atakujesz względem szybkości, by rywal nie mógł wykonać swoich ruchów, tym samym nie dając mu szansy na ucieczkę. To jak? Pacyfikujemy całą resztę. Zaatakowałem siedlisko tytanów, acz moje siły bardziej oprę na dżinach. Nie chcę się skipować dni, aby mieć jakąkolwiek sensowną armię. Statystyki wszystko powinny zrobić. Bieżąco zależało mi na oczyszczaniu całej mapy do samego końca, pozyskaniu każdej możliwej statystyki, ulepszaniu postaci tak bardzo jak się tylko da. Wtedy jeszcze tego nie wiedziałem, ale wraz z kolejnymi misjami naszej wielkiej czwórki okaże się, że dostaniemy nowe postacie, nowe umiejętności i tyle z tego minmaksowania by było. Jednak muszę powiedzieć, że kiedy to nagrywałem, to jeszcze o tym nie wiedziałem. Uważam też, że dobrze zrobiłem. Lepiej dmuchać na zimno, bo co gdyby te postacie przeszły? A tak, w sumie i tak niczego nie straciłem. Odcinek dzięki temu jest dłuższy, a ja miałem jeszcze więcej okazji do wspaniałej zabawy podczas ogrywania tego tytułu. Tak czy inaczej, zaatakowałem ogromną grupę behemotów, słabszymi jednostkami zabierałem im kontratak, by nie wykonywały mi ogromnych strat. Z kolei dżinami i rokami eliminowałem piękne srebrne bestie. Odblokowałem szare przejście graniczne, zebrałem jeszcze wiedzę z każdej fortecy. Tak jak powiedziałem, jeszcze nie wiedziałem, że statystyki się nie przenoszą. Zaatakowałem małostkowe tytany, które niewiele mogły mi zrobić. Fioletowy namiot został odblokowany, dzięki czemu mogłem otworzyć wszystkie przejścia graniczne, wymienić jeden artefakt, który po chwili oddałem. Kampania Yoga została ukończona, a na nas czeka jeszcze więcej rozrywki, a my jeszcze się spotkamy.